Suwalski Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dziękuję panu Wojtkowi Fortunie. Od wielu lat wspiera finały Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tak samo jest i w tym roku. Suwalski Sztab za zasługi dla pana Wojtka Fortuny w podziękowaniu wydaje taki personalizowany znaczek z podobizną Wojtka Fortuny, Jurka Owsiaka. Dziękuję za to, kolego, nie powiem towarzyszu, ale przyjacielu, co zrobiłeś już dla orkiestry.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Piękne znaczki. Oczywiście ja zawsze wspierałem orkiestrę Jerzego Owsiaka i, i zawsze wspierał będę, że tak powiem. Świetnej roboty, co zrobił Jerzy Owsiak, nie zrobiło siedmiu premierów. Dlatego, Jurku, pozwolę sobie tutaj włożyć na szczęście, a tam też wrzucę, jak będę na miejscu ze wszystkimi. Także niech fortuna sprzyja Jerzemu Owsiakowi i wszystkim muzykantom, którzy grają na tej orkiestrze. Dziękuję bardzo i serdecznie wszystkich pozdrawiam.